Jak zostać bohaterem? Hmm. Już wiem, sprawdzę w książce. Książki pomogą mi zostać bohaterem w mojej kuchni. Uczę się z nich gotować.
Książki pomagają mi zostać bohaterem na moim podwórku.
Uczę się z nich, jak opiekować się zwierzętami. Książki pomagają mi zostać bohaterem w domu i w szkole.
Uczę się z nich, jak majsterkować coś fajnego.
No, no, napracowanko było, ale warto było. Napracowanko trochę było, ale fajnie było i to jest ważne.